Cześć, z tej strony Mateusz. We wrześniu ubiegłego roku wybrałem się na swój pierwszy w życiu szlak długodystansowy i szczęśliwie, no może poza Karkonoszami, udało mi się przejść ponad pięćset kilometrów przez Sudety. Była to wędrówka w ramach takiego projektu G S S dwa zero, który to w założeniu ma stanowić alternatywę dla głównego szlaku sudeckiego. Bardzo fajna sprawa, szczegóły zostawiam w opisie, tam też znajdziecie playlistę z wszystkimi odcinkami z przejścia tego szlaku. Dzisiaj natomiast chciałbym poruszyć tematykę sprzętu i ekwipunku, który na ten szlak zabrałem. Wydaje mi się, że śmiało możecie przełożyć też te doświadczenia na inne szlaki długodystansowe, na przykład na główny szlak beskidzki, bo dystans jest niemal taki sam. Nie traktujcie tego filmu natomiast jako zdanie eksperta, który o szlakach długodystansowych wie wszystko, bo jest zupełnie odwrotnie. Była to pierwsza tego typu przygoda dla mnie w życiu i myślę, że ten film będzie takim spojrzeniem z perspektywy początkującego, przeciętnego turysty, który po raz pierwszy wybrał się właśnie na szlak długodystansowy. Wydaje mi się, że to też ciekawe, bo być może podsunie Wam jakieś pomysły i patenty, jeżeli sami będziecie planować wyjście na właśnie tego typu wędrówkę. Wiele filmów ogranicza się do takiego suchego wyliczenia listy sprzętu i taką listę też znajdziecie. Znajduje się ona w podlinkowanym w opisie tekście, natomiast na koniec filmu wyświetlę też taką planszę, będziecie mogli sobie przeczytać, co konkretnie zabrałem i ile to ważyło. Opowiem Wam jednak nie tylko o modelach, które na szlak zabrałem, ale też postaram się wyjaśnić, dlaczego właśnie to, a nie coś innego i jak się to w praktyce sprawdziło. Będziecie mogli nieco więcej wyciągnąć dla siebie. No i jeszcze jedno, wydaje mi się, że sukces na takich szlakach jak główny szlak sudecki czy główny szlak beskidzki tylko częściowo zależny jest od ekwipunku. W mojej bardzo skromnej opinii początkującego nowicjusza, nawet w niewielkiej. Natomiast y, wydaje mi się, że sprawy związane z logistyką, tematyką dziennych przejść, dbania o siebie i tak dalej to temat na zupełnie inny film. Gdybyście byli zainteresowani, to dajcie znać w komentarzu. Dzisiaj skupię się tylko na sprzęcie i na ekwipunku, tak więc zaczynajmy. Wybierając się we wrześniu na wędrówkę, z góry odrzuciłem pomysł wędrowania z namiotem i śpiworem, zarówno w Sudetach, ale też w Beskidach. Gdybyście się wybierali na główny szlak beskidzki, baza turystyczna jest na tyle bogata, że śmiało możecie wędrować właśnie w taki sposób. Dlaczego tak zdecydowałem? Powód jest dosyć prosty. Nie posiadam żadnego lekkiego namiotu ani śpiwora i chcąc zmienić ten stan rzeczy, musiałbym wyłożyć naprawdę sporo gotówki. Nie wiedziałem, czy cała ta przygoda związana z przemierzaniem szlaku długodystansowego w ogóle mi się spodoba, więc nie chciałem niepotrzebnie inwestować. Po drugie, lżejszy plecak to zawsze fajna sprawa, a ja postanowiłem wykorzystać to, co już posiadałem. Niektórzy przed pakowaniem obawiają się, że o czymś zapomną. Ja miałem na odwrót, bałem się tego, że zapakuję coś, co nie będzie mi do końca potrzebne, a później będę przeklinał pod nosem jak za najgorszych chwil w Chochołowskiej. Tak więc przystępując do pakowania, kierowałem się jedną prostą zasadą. Jestem leniwą bułą i nie będzie mi się chciało dźwigać.
Co jest prawdą? Wszystko, co potrzebne w czasie tych kilkunastu dni, trzeba jakoś nosić. Dzienne przejścia to niekiedy od siedmiu do nawet dwunastu godzin, więc wybór plecaka to obok obuwia chyba najważniejszy element ekwipunku. Ja kierowałem się dosyć prostą zasadą, więc postanowiłem na szlak zabrać to, co już znam i czemu ufam. Plecaki mam dwa, ale model o pojemności sześćdziesięciu pięciu litrów wydał mi się znacząco za duży. Wybór padł więc na model Deuter Futura dwadzieścia sześć litrów, który na pierwszy rzut oka wydaje się nawet za mały do tego typu przejść, ale wybrałem ten plecak świadomie. No bo nawet gdybym chciał upchnąć tam dodatkową koszulkę czy spodnie na zmianę, to po prostu bym ich tam już nie zmieścił. Czy są na rynku lżejsze plecaki? Zdecydowanie tak, bo ten jak na swój litraż waży dosyć dużo, mniej więcej tysiąc czterysta gramów. W dobie tych wszystkich rzeczy ultralight jest to sporo. Dlaczego jednak zdecydowałem się go zabrać mimo wszystko? No bo po prostu go mam i nie musiałem wydawać pieniędzy. A tak szczerze, bardzo go lubię. Służy mi już piąty albo szósty rok, znam każdą kieszeń, bardzo odpowiada mi system nośny i pas biodrowy, więc zdecydowałem się na coś, co już znam, czemu ufam i postawiłem na komfort. Gdybym miał więc podpowiedzieć Wam coś, jeśli chodzi o wybór plecaka, to byłaby to prosta rzecz. Wybierzcie plecak, w którym będzie Wam komfortowo. I może nada się już ten, który macie, który dobrze Wam się spisuje, na główny szlak sudecki albo na główny szlak beskidzki. Wcale nie trzeba kupować nowego sprzętu. Nikt tego nie sprawdza. Jeśli macie plecak, w którym jest Wam wygodnie, który się dobrze spisuje, to po prostu go zabierzcie, nawet jeżeli jest nieco cięższy niż te, które wymienia się w internecie. Wagę w czasie takiego przejścia można redukować na wiele innych sposobów i niekoniecznie musi się to odbywać kosztem dobrego systemu nośnego. Nie ma nic gorszego niż szelki wbijające się w ramiona albo pas biodrowy, który pozostawia otarcia na biodrach. Z tego też powodu, jeżeli zamierzacie kupić nowy plecak, to zróbcie to na kilka miesięcy przed całą przygodą, żeby uniknąć właśnie takich niespodzianek. No i jeżeli podobnie do mnie zamierzacie korzystać w czasie przejścia z noclegów pod dachem, to nie zabierajcie zbyt dużego plecaka. Często sobie wyobrażamy, że ta dodatkowa bluza, gigantyczna kosmetyczka, siedem konserw czy odżywka do włosów są nam niezbędne w czasie tej wędrówki i to przez to plecaki stają się niepotrzebnie ciężkie. Wydaje mi się, że jeżeli postawicie na noclegi pod dachem, to spokojnie i z zapasem spakujecie się w plecak o pojemności mniej więcej trzydziestu czterech, może trzydziestu sześciu litrów. Ostatecznie waga bazowa mojego plecaka wyniosła cztery tysiące siedemset czterdzieści gramów, jeżeli dobrze pamiętam. I jest to mało, zwłaszcza że starałem się wykorzystać już te rzeczy, które miałem. Natomiast sama waga bazowa niewiele mówi o tym ciężarze, który który będziemy codziennie nosić, bo do tego dochodzi woda, w moim przypadku mniej więcej trzy litry dziennie.
Jedzenie, jakieś przekąski na szlak, ale też prowiant na dni, w którym, w które nie spotykałem na szlaku sklepu i szybko robi się z tego mniej więcej osiem do dziesięciu kilogramów. To i tak niewiele, ale wkręciłem się w to całe nagrywanie, więc zabrałem aparat, powerbank, ładowarki, cztery zapasowe baterie, tak? I cały ten sprzęt dodatkowy fotograficzny ważył około dwa dodatkowe kilogramy. Ciągle jest to niewiele, te dwanaście kilogramów sprawiało, że dosyć sprawnie pokonywałem dystans. Buty na górski szlak to trochę taki temat tabu, który niekiedy strach aż poruszać. No bo zabrać wysokie albo niskie, czy buty z membraną, czy może i pozbawione. Wszystko to zależy od indywidualnych potrzeb i nie ma niestety idealnych butów na szlaki. Wybór powinien wynikać z indywidualnego doświadczenia, więc mogę mówić tylko za siebie. No bo kto śledził bloga, ten wie, że zaczynałem od klasycznych, wysokich butów za kostkę, później nastała era niskich podejściówek, a od jakiegoś czasu jestem miłośnikiem niskich, lekkich butów trailowych i na szlak wybrałem się w modelu Inov eight Roclite trzysta, którego używałem wcześniej od roku. Dlaczego wybrałem buty trailowe? No bo w innych nie dałbym rady. Tak po prostu. Nigdy nie miałem specjalnych problemów z kondycją czy z wydolnością, ale stopy. Bywały takie wycieczki, na których buty niemal doprowadzały mnie do łez. Wiedziałem więc, że odpadają twarde i sztywne buty. Odrzuciłem też buty z membraną wodoodporną, bo moje stopy kiepsko radzą sobie w wilgotnym środowisku. Postawiłem na lekkość, przewiewność i oddychalność. Godziłem się na trochę kompromisów, głównie w zakresie trwałości i wodoodporności, no bo faktycznie poranne rosy czy głębokie kałuże dosyć szybko penetrowały cienką warstwę siateczki buta. W zamian otrzymywałem jednak inne plusy: lekkość, wygodę, przewiewność. Takie buty pozbawione membrany też szybciej schną, więc nie był to problem, żeby kolejnego dnia ruszać na szlak. Model ten jednak, mimo komfortu, nie popisał się specjalną trwałością i po siedmiuset kilometrach mniej więcej wyglądał tak. Podkreślam jednak, że wybrałem te buty świadomie. W innych nie byłbym w stanie pokonywać długich dystansów przez kolejne kilkanaście dni. Jeżeli jest Wam wygodnie w wysokich butach, to być może nie musicie nic zmieniać. Ważne, żeby być pewnym, że obuwie spełni pokładane w nim nadzieje. Dlatego, co chyba oczywiste, odradzam kupowanie butów na ostatnią chwilę, a jeżeli trafiliście już na model, w którym Wam wygodnie, który Wam odpowiada, to po prostu zabierzcie go na szlak. Nie ma co kombinować. W przypadku spodni wybór byłby prosty, gdyby nie to, że zrobiłem sobie w nich dziurę na tyłku. Jestem już od lat wierny lekkim softshellowym spodniom z długą nogawką i zabieram je nawet w czasie upalnego lata, tak po prostu lubię. No i gdyby nie ta drobna przygoda, to pewnie zabrałbym znany i chyba popularny model marki Milo.
Służyły mi naprawdę długo i wydaje mi się, że mają odpowiedni stosunek ceny do jakości, natomiast niezmiennie denerwowała mnie w nich jedna rzecz i jest to pasek, który nie tylko miał tendencję do luzowania się, ale też niekiedy kolidował z pasem biodrowym. No i nie wiem, czy nadal tak jest, ale doprowadzało mnie to niekiedy do szewskiej pasji, dlatego kiedy szukałem następcy, zdecydowałem się na wybór modelu z pospolitą gumką. No i tak w moje ręce wpadł model Rab Torque, gdzie regulacja odbywa się przy pomocy takiego, o takiego czegoś. Znów padło na długie spodnie i to był świetny wybór, bo lepiej przedzierać się przez wysokie pokrzywy z zakrytymi łydkami. Model ten dobrze oddycha, jest wygodny, elastyczny i całkiem odporny na różnego rodzaju przetarcia i zaciągnięcia. Wydaje mi się, że turyści, jako zapasowe spodnie, sięgają najczęściej po jakiś model sięgający do kolana, jako takie uzupełnienie na upalne dni. Ja postanowiłem przyjąć nieco inną strategię, zwłaszcza że szlak przez Sudety przemierzałem we wrześniu. Wiadomo, że dni bywają już wtedy chłodniejsze. Mój wybór padł więc na termoaktywne, ciepłe getry. Idealnie nadawały się do paradowania w agroturystykach czy schroniskach. Natomiast gdybym miał potrzebę zastąpienia spodni softshellowych, jakieś rozdarcie albo potrzeba prania, to śmiało mógłbym w tych getrach też wyjść na szlak. Takiej potrzeby nie miałem, bo wspomniane spodnie softshellowe całkiem szybko schną. No i nawet po praniu kolejnego dnia, jeżeli były lekko wilgotne w okolicach bioder, to i tak nadawały się już do marszu, dlatego getrów używałem tylko w czasie wypoczynku. Wspomniałem już o spodniach, więc takim naturalnym uzupełnieniem będą koszulki. Na szlak zabrałem dwie koszulki z krótkim rękawem z logotypem szlaku, wykonane z termoaktywnego materiału. Takie syntetyczne materiały szybko schną, więc nie ma też problemu z praniem, bo kolejnego dnia w zasadzie nadają się już do założenia. Polecam sobie taką sprawić, jeżeli jeszcze nie macie, bo nawet te tańsze modele oferują całkiem niezły stosunek ceny do jakości, a to znacząco poprawia też komfort marszu. Dużą popularnością cieszą się koszulki wykonane z wełny merynosów, natomiast ja póki co jestem wierny syntetykom. Do tego miałem też moją ulubioną koszulkę termoaktywną z długim rękawem, podobnie jak wspomniane wcześniej getry, jest bardzo ciepła i jeżeli zimą mocno nie spada temperatura, to już tylko ona sama zapewnia mi odpowiednią termikę. Wiadomo, że jesienią w górach może być już rzeźko. Całość uzupełniał jeszcze polar marki nieznanej, ale miałem już go tak długo, że chciałem się z nim zestarzeć. Niestety, pomiędzy ukończeniem szlaku a dzisiejszym nagraniem gdzieś go zgubiłem. Jeżeli chodzi o bieliznę, to nie kombinowałem. Chociaż nachodziła mnie myśl, żeby wypróbować te wszystkie bezszwowe i szybko schnące wynalazki. Padło jednak na zwyczajne bokserki, których zabrałem trzy sztuki. W przypadku skarpetek również zabrałem to, co już miałem w szafie. Zabrałem trzy pary, dwie z materiałów syntetycznych i jedną wełnianą. No i po tych kilkunastu dniach wędrówki wiem, że w moim przypadku zdecydowanie lepiej spisują się skarpety wełniane.
No i wydaje mi się, że trzy pary pozwalają na komfortowe wędrowanie, bo jeżeli nawet jedna ciągle schnie po praniu, to dalej mamy drugą na zmianę. Na szlak natomiast nie zabierałem czapki z daszczkiem ani kapelusza, zabrałem moją wielofunkcyjną ulubioną chustę. Wydaje mi się, że we wrześniu takie rozwiązanie jest lepsze, bo ona może służyć jako bandana, czapka czy szal. Wszystko w zależności od tego, jakie warunki akurat spotkamy na szlaku. Do plecaka wrzuciłem też parę rękawiczek i chociaż użyłem ich tylko raz, to i tak cieszę się, że je zabrałem, bo dzień w Karkonoszach był naprawdę, naprawdę bardzo chłodny. Decyzja dotycząca kurtki nie była jednak taka łatwa, bo jeżeli chodzi o jednodniowe wędrówki, to wybór jest prostszy. Wtedy na szlaki zabieram po prostu kurtkę membranową. W przypadku szlaku długodystansowego jednak zdecydowałem się na inne rozwiązanie. Zdecydowały dwa powody. Kurtki membranowe nie oddychają na tyle dobrze, bym komfortowo mógł w nich chodzić przez cały dzień przy temperaturze kilkunastu stopni. A przynajmniej nie w tym budżecie, którym dysponuję. Może jestem wybredny, może zbytnio się pocę, ale taki ciuch niby chroni przed deszczem, ale w przypadku intensywnego marszu i tak jestem cały mokry od potu. Drugi powód wynikał wprost z mojej natury. Obawiałem się, że w czasie dużej ulewy i silnego wiatru pokrowiec przeciwdeszczowy na plecaku to będzie za mało. Sięgnąłem więc po rozwiązanie, które na papierze wydawało się idealne. Kurtka softshellowa i peleryna przeciwdeszczowa. Lubię rzeczy o dobrej oddychalności, więc ta kurtka od razu przypadła mi do gustu. Lekka, chroniąca przed wiatrem, a do tego ładna, jeżeli dla kogoś ma to znaczenie. Popatrzcie tylko. Zajmuje bardzo mało miejsca, waży ledwie dwieście osiemdziesiąt gramów, przynajmniej moja w rozmiarze M, i po prostu przyjemnie się ją nosi. Wysoka garda i kaptur chronią dodatkowo okolice mózgu, co by mi głupoty w czasie marszu do głowy nie przychodziły, no i wydawało mi się, że rozwiązanie to jest świetne. W końcu peleryna miała chronić mnie przed deszczem, a że się w niej zapocę. W kurtce byłoby podobnie, a tak przynajmniej dodatkowo chroniłem plecak. Mój plan zawierał niestety jeden fatalny błąd, o którym wcześniej nie pomyślałem. Poncho przeciwdeszczowe może i chroni przed deszczem, pod warunkiem, że wybierze się to właściwe. Czym było źródło mojej udręki? To kupiony w Decathlonie model Arpenaz. I absolutnie Wam go odradzam. Miałem ją wyrzucić zaraz po powrocie, ale specjalnie ją zachowałem, żeby Wam pokazać to dzieło diabła. Kiedy już wystroiłem się w ten najseksowniejszy element mojej górskiej garderoby, nic nie zapowiadało tragedii. Nawet się ucieszyłem, że dobrze wybrałem. Przez chwilę. W górach jednak niekiedy wieje. Wieje potwornie, a na Śnieżce, jak wiadomo, tam to już nawet nie wieje. Tam to już... Szybko odkryłem, że pelerynę mam wszędzie, tylko nie na sobie. Wszystko przez sposób zapinania, który stanowią zaledwie dwa małe, zatrzaskowe i kiepskiej jakości guziki po obu stronach płachty. W połączeniu z mocnymi podmuchami momentalnie one puszczają, a peleryna wisi tylko na szyi. Cała reszta radośnie łopocze na wietrze.
Tego dnia spotkałem natomiast parę turystów, którym od razu pozazdrościłem, bo okazało się, że ich peleryny mają nie tylko pełne rękawy, ale też zdecydowanie lepszy system zapięć. Wydaje mi się więc, że takie połączenie kurtki softshellowej, wiatrówki i peleryny przeciwdeszczowej to dobry wybór, pod warunkiem, że wybierze się właściwą pelerynę. Jeżeli chodzi o nawodnienie, to zdecydowałem się na rozwiązanie mieszane. Przede wszystkim zabrałem trzylitrowy bukłak, który umożliwia picie bez zatrzymywania się. Wrzuca się go do takiej odpowiedniej kieszeni w plecaku, na zewnątrz wyciąga rurkę, no i dostęp do, do wody jest wtedy niezwykle łatwy. Zabrałem także moją ulubioną litrową butelkę Nalgene. To model wykonany ze specjalnego rodzaju plastiku, który umożliwia wlewanie do środka gorącej wody. No i mamy już chyba trzeci rok i okazuje się w praktyce, że takie rozwiązanie ma kilka nieoczywistych plusów. Nie mam jak uzdatnić wody, mogę ją po prostu przygotować i po chwili wlać do środka i ruszać dalej. Dotarłem na nocleg wyczerpany i odwodniony, robię sobie litr herbatki owocowej i zbieram siły przed kolejnym dniem, nie ruszając się po dolewki. Jest zimno, wrzucam butelkę pod kołdrę i mam termofor. Mokre skarpetki, rozwieszam je na gorącej butelce, w miarę potrzeby zmieniam wodę i o poranku pakuję suche. Naprawdę fajna sprawa. Zabrałem też oczywiście czołówkę, ale nie powiem Wam jaką, bo nie pamiętam, a logo już dawno się starło. Wydaje mi się, że jest to jakiś model Mactronika i ciągle wystarcza mi do nocnych wędrówek po lesie. Użyłem jej w Sudetach chyba ze dwa razy, ale uważam, że to niezbędna część sprzętu. Wystarczy drobna kontuzja, gorsza pogoda i na nocleg możemy trafić już po zmroku. Miałem też mały nożyk, który służył mi w zasadzie tylko do rozkrojenia bułki czy otwierania opakowań i w takiej roli sprawdził się nieźle. Trudno go w zasadzie nawet nazwać nożem, bo był niewielki i ważył naprawdę mało. Teraz skłaniałbym się pewnie do zakupu jakiegoś wielofunkcyjnego scyzoryka. Kubek to też oczywistość na szlaku, zwłaszcza że po całodniowym przejściu można zrobić sobie ciepłą kawę, albo też jakąś owsiankę, kisiel, budyń, czy co tam lubicie. Bardzo ważnym elementem mojego ekwipunku była kosmetyczka. I już Wam mówię, co w niej było. Był tam przede wszystkim sudokrem, którego używałem często i grubo. Jeżeli macie problemy ze stopami w czasie takich przejść, to śmiało polecam. Zamówiłem sobie też małe pojemniki o pojemności dziesięć i dwudziestu mililitrów. Do jednego z nich wlałem trochę kremu z filtrem. Miałem też szczoteczkę, małą pastę do zębów i niewielki żel pod prysznic. No i maszynkę do golenia, bo mój zarost przypomina trzy patyki wbite w błoto. Trzeba to golić natychmiast. Nakładki ortodontyczne na zęby też zabrałem, ale wy pewnie nie będziecie musieli. No i mały obcinacz do paznokci. Szokująco natomiast nadmienię, że nie zabrałem na szlak żadnego dezodorantu.
Codziennie jednak brałem prysznic, zmieniałem koszulkę, bieliznę, regularnie robiłem też pranie. No i wydaje mi się, że nie śmierdziałem chyba tak bardzo w czasie tego przejścia, chociaż jako człowiek z chronicznym katarem i wiecznie zapchanymi zatokami, kto wie, jaka była prawda. Zawartość apteczki ograniczyłem do tego, co faktycznie mogło mi się przydać. W środku znalazły się więc folia N R C, bandaż elastyczny, dużo plastrów żelowych, kilka plastrów, gdybym znowu usiadł na czymś ostrym i zrobił kolejną dziurę w spodniach, nasączone gaziki do dezynfekcji, gdyby to coś, na czym bym usiadł, było zardzewiałe, albo gdybym musiał zdezynfekować agrafkę, by przebić jakiś odcisk. Agrafki też zabrałem. Do tego małe nożyczki, pęseta, sterylny gazik i plaster w rolce. Jeśli chodzi o leki, to nie było jakiejś kombinacji. Miałem swoje codzienne leki, coś przeciwbólowego, przeciwbiegunkowego, nifuroksazyd i to chyba tyle. No i miałem też elektrolity, których zapasy uzupełniałem po drodze w aptekach. Portfel i telefon to oczywistość. Nie zabierałem na szlak klasycznych map, bo chcąc pokryć cały obszar Sudetów, ich wagę liczyłem w kilogramach, dlatego telefon był tutaj niezwykle istotny. To do niego wgrałem sobie skany z przebiegu szlaku i wgrałem też apkę do nawigowania w czasie przejścia. Korzystałem z mapy turystycznej kropka p l, po prostu jestem z nią dłużej związany, ale mapy C Z też się sprawdzi. W obu przypadkach można korzystać z map offline, kiedy nie ma zasięgu, przy czym w mapie turystycznej ta opcja jest dodatkowo płatna. Miałem ze sobą też zegarek z wgranym śladem szlaku, ale rozumiem, że dla wielu osób może być to droga fanaberia. Mapy offline działają natomiast bardzo sprawnie i to pomimo braku zasięgu, więc wydaje mi się, że nawet jeżeli polegacie na papierowej mapie albo przewodniku, to warto taką opcję w swoim przejściu uwzględnić. Miałem też zapisane numery alarmowe i aplikację ratunek, no to na wypadek jakbym się już gdzieś tam połamał. No i gaz pieprzowy miałem, który się na szczęście nie przydał, ale mam trochę uraz, jeżeli chodzi o bezpańskie psy. W plecaku miałem też oczywiście chusteczki, jakiś plastikowy łyżkowidelec i małą, najmniejszą jaką znalazłem zapalniczkę. Ta okazała się przydatna, bo w jednej z agroturystyk natknąłem się na kuchenkę starszego typu i za nic w świecie nie mogłem tam znaleźć żadnego źródła ognia. No i miałem też taki rolowany worek wodoszczelny, do którego mogłem w razie kłopotów, jakiejś wielkiej nawałnicy wrzucić elektronikę czy zapasowy komplet suchych ciuchów. Z rzeczy, które są moją fanaberią, postanowiłem zabrać aparat i sprzęt mu pokrewny. Zdjęcia na bloga to jedno, ale trochę wkręciłem się w to całe nagrywanie. Zabrałem więc mały statyw, który po czterech dniach odesłałem. Miałem powerbank, bo w niektórych schroniskach trudno o prąd, niezliczone kable, ładowarki i aż cztery zapasowe baterie. Do tego tracker, bo wraz z Poltrax postanowiliśmy umożliwić ludziom śledzenie mojej pozycji na żywo. Działało to całkiem sprawnie i z waszych komentarzy wiem, że niektóre osoby podglądały, jak mi idzie. Dzięki. I co szokujące, to tyle.
Część rzeczy oczywiście nosiłem na sobie, część radośnie przytroczoną do plecaka, która się suszyła w czasie marszu. Nie miałem problemu z pomieszczeniem wody ani jedzenia, a w czasie tego koszmarnego dnia w Karkonoszach udało mi się nawet do plecaka wepchnąć torbę z aparatem. Jak widzicie, na liście nie ma kijków trekkingowych, bo po prostu nie umiem w nich chodzić i wydaje mi się, że bardziej by mi przeszkadzały w czasie przejścia, dlatego ich nie zabierałem. Celowo zrezygnowałem też z zabierania ręcznika. W niektórych agroturystykach i pensjonatach był, a tam, gdzie go nie było, używałem po prostu koszulki, którą się wycierałem, a która później trafiała do prania. Wiem, niektórzy <laughs> mogą się teraz skrzywić. Jeśli chodzi o klapki, to te po prostu nie zmieściły się do plecaka, więc uznałem, że jakoś sobie poradzę bez nich. Tak, niektórzy mogą skrzywić się po raz drugi. Zabrałem jednak naprawdę tylko to, co uznałem za potrzebne i niezbędne, poza aparatem oczywiście. I pewnie niektórzy mogą stwierdzić, że gdybym zabrał więcej, to mój komfort wędrowania by się poprawił i pewnie będziecie mieć rację. Natomiast dla mnie komfortem była swoboda i lekkość przemierzania tego szlaku, co mam nadzieję widać też w tych odcinkach, do których obejrzenia Was zachęcam. Dzięki temu mogłem skupić się na marszu, podziwianiu Sudetów. Nie było też dnia, w którym na noclegu pojawiłbym się później niż o godzinie chyba siedemnastej piętnaście, a to też sprzyjało regeneracji, cieszeniu się całym tym marszem. O swoich wrażeniach jednak i o tym, co mnie zaskakiwało, opowiem Wam kiedyś w innym filmie. Jeżeli będziecie mieli oczywiście na to ochotę, dajcie znać w komentarzu. Jeżeli macie swoje patenty co do d-, przejść długodystansowych, koniecznie podzielcie się też w komentarzu, może inni skorzystają. A teraz dzięki za oglądanie, do zobaczenia. Cześć!